Dzisiaj, dzisiaj wybraliśmy się na nasze najbliższe miejsce, takie gdzie często bywamy, nad stawik, tak?
Idziemy dalej? Nadstawik.
Z Arturem. Dzisiaj najmłodszy jest ze mną. I co będziemy dzisiaj robić, Artur? Będziemy jeść dobre rzeczy z ogniska, tak? To będzie taka nano przygoda po godzinach, po pracy, po szkole.
Tak, właśnie. Karkówkę od mamy.
I dzisiaj Artur spróbuje sam rozpalić ognisko korą brzozy i zjemy sobie pysznego, o, pysznego indyka z kociołka.
Ej, czekaj, ja rozpia...
Idziemy o tam, gdzie ta wiatka.
Zabrałeś choć... O!
Które, Artur, gałęzie zbieramy na ognisko?
Te tutaj. O.
Jakie muszą być?
Suche.
I gdzie znajdziemy najbardziej suche gałęzie?
No, no, na drzewach najbardziej.
Wiszące, nie?
Takie wiszące.
I nie z ziemi, prawda?
No bo one są mokre, jak przed chwilą padał chyba pada deszcz i takie rzeczy.
I co teraz, Artur, robisz?
No wiadomo. Zamieniam tamte na drobne. Przecież drobnych zawsze potrzeba. Bo zawsze...
No, jak najdrobniejsze się staraj. Ale nie muszą być aż tak króciutkie, mogą być dłuższe. Tylko, tylko żeby były cienkie, wiesz? Wtedy łatwiej będzie rozpalić.
No, a takie spróchniałe, a są wielkie? Spróchniałe też chyba łatwo.
Hmm, no, będą gorzej, bo próchno nie lubi się palić. Próchno woli się żarzyć, wiesz?
Skrobię to coś. Korę brzozy na rozpalenie. Będzie łatwiej. Wtedy.
Co musi być? Muszą być wiórki, nie?
Tak.
Drobne.
A to wszystko miał ten nóż.
No.
Ma też krzesiwo i gwizdek. Bardzo ratownicy, żeby przeżyć w lesie. Jest. Bardzo mocny żar.
I niesiemy to tu, żeby se tato rąk nie zjarał. Cholera, przykleja się. Dobra, wrzucaj kolejne. I patyki. Kładziesz swoje patyki. Swoje nadziubane patyki kładź. Całą garść. No, śmiało. Szybko, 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 bo to się spali. Poprawię. Podejdź sobie tu bliżej, do środka. I kładź kolejne patyki. Ale kładź ładnie, nie rzucaj.
Ja się za bardzo trochę boję.
No nie bój się, to malutki ogień jest. Powolutku. O tak, super.
Zaraz się powiększy do stu kilometrów.
Powoli. Uda się.
Dobra, zostawmy teraz.
I dodamy trochę jeden, jeden liść. A ja.
Nie dodawaj, zostaw. Powinno się udać, tam się pali.
Jest liść! Liście pali, liście pali, liść. Ej, dlaczego liść się zaczyna robić czerwony?
No brawo, Artur, chyba pierwsze ognisko rozpalone korą brzozy, co?
Tak.
Cieszysz się?
Cieszę się.
No to super.
Ej, jakby wyjmąć te Krzysiu? To takie śmieszne.
Pali się ładnie. Dzisiaj na początek użyjemy ruszciku w takim ładnym pokrowcu. Ruszcik waży około sto pięćdziesiąt gram, jest płaski, także ładnie się pakuje. Jest to konstrukcja dosyć ciekawa, bo wykorzystuje rurkę, którą wbijamy obok paleniska. O, i ruszcik zrobiony z rusztu na ryby, takiego do grillowania. To jest jedna połówka takiego rusztu. I połówka z zagiętym końcem i brzydką dziurą. O tak. I to wystarcza. I zaraz na to położymy pyszny serek, pieczarki. O, i serek halloumi się robi z pieczarkami i zaraz grzanki do tego dojdą.
Ja muszę zjeść.
A potem będzie najważniejsza część dzisiejszej kolacji. Będzie indyczek w kociołku, w piecyku holenderskim w zasadzie się powinno mówić, ale to jest malutki taki garnuszek, który się zasypuje żarem.
Ale to kociołek. Eee, ale tu nie ma stoi.
Nasze grzaneczki dochodzą, serek dochodzi, pieczarki się robią. Tu zakopaliśmy jeszcze cebulkę w żarze obok, żeby była dobra, słodziutka.
Tutaj.
A ja wam chciałem pokazać takie coś.
Gdzieś tutaj, tutaj.
Mianowicie mięso z Biedronki. I ostatnio jestem olbrzymim fanem tego, bo z ogniska to wychodzi rewelacyjnie. A jeszcze lepiej wychodzi łopatka z kurkami w sosie kurkowym. Też bardzo, bardzo dobra. I będziemy to piekli w takim oto kociołku. O, tu mam.
O! Poleciało iskra?
Właśnie do mnie ktoś zadzwonił i mi przerwało nagrywanie. O, taki oto kociołek malutki, w którym będziemy sobie robić.
Patyk to może...
On jest cały żeliwny i można go śmiało zasypać w żarze. Także w nim sobie mięsko zrobimy.
No i zakopany kociołek, teraz tak z piętnaście minut musi sobie tam dojrzeć to mięsko w środku. Nam jeszcze dwa pieczarki zostały. Teraz je podregulujemy. O. Hop.
Ej, tata.
I niech sobie dochodzą. Cebulka.
Nie. Taka spalona. No nie, tylko skórka. W środku będzie pyszna.
Takie o zwierzę dzikie nas tu nawiedziło.
Mam nadzieję, że to nie...
<laughs>
Mam... O, nie wygląda jak Cirfon. Ale, ale się zachowuje tak samo jak Ciri. Prawda? Czyli nasz kot. Czarne paski i białe. Nie czekaj, kotku. Tu ja
Boi się chyba.
Powiedział.
Sobie użyjemy tego. O, takie piękne mięsiwko. Będzie smaczne.
Ja już zjem. Podjem jedno. Ja chcę herbatę. Zrobimy wreszcie tą herbatę?
No może jeszcze zdążymy zrobić herbatę. To trzeba by czajniczek nastawić na ogniu. Jest mięciutkie, delikatne. Będzie super.
To dla mnie.
No to możesz zaczynać jeść, a ja idę po przyprawy. I króciutki spacerek przez las. I patrzymy za przyprawami. O proszę. Są. Są przyprawy. Jakie piękne. Mm.
Tak jest. To jest, proszę ja was, bluszczyk kurdybanek. Jesienny wprawdzie, ale jeszcze ładnie pachnie. Troszeczkę go pokroimy, przepłuczemy wodą i trafi do mięska. O, wystarczy. I kroimy na deseczce. Hop.
Znaczy kurbybanek do mojego.
Słuchajcie, to już wataha jest, tam jest drugi kot.
To chyba jest dom kotów, prawda?
No.
Nie, jak znajdę, jak znajdziemy trzeciego kota, to ja chyba padnę na ziemię.
Strach się bać. Zrobimy tak. O, teraz go ładnie widać. Boże, mamy drugiego kota. I czekają na nasze mięsiwko. O, to już trochę zjedzone mamy.
Dam mu jedno, dam mu trochę.
Nie, myślę, że nie będzie chciał.
A. No.
Nie. Ciągle nie znalazł.
Kotek, kotek. Pokażę ci, gdzie on jest. Pokażę ci. Poskładamy i pooglądamy.
Ognisko sobie dogasa. My się pakujemy i wracamy do domu. Dobranoc.
Dobranoc.